No, siemanko, siemanko, cześć wszystkim, Tom Gac z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego robię najlepszy content na YouTubie dla osób, które mnie nie znają. Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich, podrywu uwodzenia zwał jak zwał. Tak czy inaczej pomagam mężczyznom zrozumieć psychikę kobiet, pomagam, dzięki mnie mężczyźni po prostu wiedzą, co do kobiety powiedzieć, jak do, jak do niej zagadać, jak ją sobą zainteresować, jak chcą pójść na pierwszą, drugą, piątą, dziesiątką randkę, co zrobić po randce, jak doprowadzić z nią do seksu, co robić po seksie i co oczywiście robić, żeby z taką kobietą wejść w związek, a potem, żeby ten związek utrzymać. Dzięki mnie faceci mają lepsze relacje z kobietami, a kobiety fajniejszych partnerów obok siebie. No i zanim sobie przejdziemy dalej, ten kanał na YouTubie, tak, na którym tutaj aktualnie właśnie jesteś, ja już prowadzę, jak sobie wejdziemy tutaj w główną stronę mojego profilu, więcej informacji od piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, ponad pięćset tysięcy liczba wyświetleń moich filmów, czterysta osiemdziesiąt filmów jest, ponad trzy tysiące subskrybentów. No. Zapraszam Ciebie również do strony sprawdzenia z opiniami. Opinie są wideo, opinie są M P trzy, opinie są również tekstowe. Link do strony z opiniami znajdziesz poniżej w opisie tego nagrania. Zapraszam na mojego Instagrama, również link w opisie. I zapraszam do sprawdzenia wywiadów z moimi klientami. Tutaj playlista i wywiady z klientami. Dobra, teraz przejdźmy sobie do głównego tematu, czyli dlaczego robię najlepszy content na YouTube, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie. Oczywiście nie twierdzę na pewno, że jestem najlepszym trenerem podrywu uwodzenia, znaczy nie, inaczej, twierdzę tak, twierdzę tak, że jestem najlepszym trenerem podrywu uwodzenia, ale nie twierdzę, że inni są gorsi. Inne chłopaki też się znają na rzeczy, też wiedzą, co, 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 co mówią, tak, znają się na temacie. Natomiast najlepszy content na YouTubie robię zdecydowanie ja. Dlaczego? Ponieważ moją główną ideą na moim kanale już od bardzo dawna jest: u mnie za darmo dostajesz więcej niż w płatnych kursach konkurencji. Taka jest moja idea. Taka jest moja idea i nawet już to niejednokrotnie inne osoby zauważyły. Tutaj mamy komentarz pod jednym z moich filmów. Klasa Tom, zamiast ciąć kupony za tego typu wiedzę, dajesz ją, dajesz nam za darmo w mini kursach. Top, Gac, top. Dokładnie. Cieszę się, że się podoba, byku. Podsyłaj dalej, jeśli wiesz, że może komuś się przydać. Dokładnie. Nie tylko, no już zaczynają to osoby, które dłużej mnie śledzą, czy po prostu które mnie śledzą i śledzą również kanały mojej konkurencji, widzą właśnie to samo, co tutaj jeden z przyjacieli, tak? Daję po prostu więcej za darmo niż w płatnych kursach mojej konkurencji. Zresztą tak naprawdę jak wejdziesz sobie na mój kanał YouTube i okej, jeśli jesteś nowym tutaj um, widzem, no to jeszcze nie zdążyłeś tego wszystkiego zobaczyć. Natomiast jeśli już trochę mnie oglądasz lub jeśli jesteś nowym widzem i trochę przejrzysz moje kanały, a w międzyczasie oglądasz kanały innych twórców, zobaczysz, że ja daję Wolniej mi się ładuje. Daje więcej niż tak naprawdę jakikolwiek inny mój konkurent. Dlaczego? No, możemy sobie nawet podać tutaj, tutaj ten film, ten film, jak podrywać dziewczynę na Instagramie. Mówię wszystko, również z moimi tekstami. Podsyłam, pokazuję Ci moje teksty, które po prostu działają, jak je wykorzystasz, zobaczysz, że one działają. Ten film jest w ogóle przepotężny. Sztuka negowania kobiety. Jak obniżyć wartość kobiety, a swoją podwyższyć, dzięki czemu jesteś dużo bardziej atrakcyjniejszy dla kobiet. Podryw w klubie. Wszystko o podrywie w klubie. Dodatkowo tak samo tutaj, podryw na Tinderze, tysiąc wyświetleń już mamy, tak? Tutaj daję dokładne teksty, jakich masz użyć na Tinderze, żeby poderwać dziewczynę i żeby przenieść się z nią na inną platformę, a potem żeby umówić z nią spotkanie. Najfajniej połączyć ten film z tym filmem, nie? Um, tutaj. E, nie, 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 nie tutaj. E, tutaj. Jak poderwać dziewczynę przez internet? Moja rozmowa z kobietą. Pokazuję dokładnie moją całą rozmowę z kobietą, konwersację od A do Z, każdą moją wiadomość oraz tłumaczę, dlaczego coś działa, dlaczego coś nie działa oraz tłumaczę, jakie ja w ogóle miałem myślenie, pisząc tą wiadomość. Tak samo tutaj mamy przepotężną poradnik pierwszej randki. Masz dokładnie jakąś przeprowadzić pierwszą randkę. Mm, świetny materiał, dwa tysiące dwieście wyświetleń. Tutaj dokładnie piszę, jak poderwać dziewczynę przez es em esy. Tutaj ja opowiadam historię, że podszedłem do dziewczyny, zagadałem ją akurat w, w galerii handlowej w Złotych Tarasach. Wziąłem od niej numer telefonu, zacząłem z nią pisać. Jest tutaj wszystko, każda moja wiadomość, jak z nią doprowadziłem do spotkania. Tutaj. No i tak to po prostu wygląda, nie? Jak sobie przejrzysz, mówię, inne te moje treści, zobaczysz, że no nie ściemniam i że rzeczywiście moja idea pod tytułem u mnie za darmo dostajesz więcej niż w płatnych kursach konkurencji jest rzeczywiście prawdziwa. Zresztą tutaj no świetny przykład potwierdzający. No i tak to po prostu wygląda. Natomiast dla osób, które już mnie śledzą dłuższy czas, już oglądasz moje treści na YouTubie, wiesz, co ja sobą prezentuję, tak? Wiesz, że wiem, o czym mówię. I jeśli Ty masz problemy w relacjach z kobietami, jeśli Ty nie umiesz sobie poradzić w relacjach z kobietami i trwa to już dłuższy czas, nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, oglądasz kursy, różne materiały, szkolenia może przerabiałeś, tak? Oglądasz wiedzę na YouTubie i mimo to nie jesteś w stanie naprawić swoich relacji z kobietami, umów się ze mną na darmową rozmowę jeden na jeden, na której sprawdzimy, czy ja jestem w ogóle w stanie Tobie pomóc, na której sprawdzimy Twój obecny problem, Twoją obecną sytuację. Na podstawie odpowiedzi, które mi udzielisz na moje pytania, ja stwierdzę, jaki Ty masz główny problem, powiem Ci, gdzie jest Twój główny problem oraz powiem Ci, jak go możesz naprawić. No i tyle, tak? Ponieważ jeśli sobie zdajesz sprawę z tego, ile tracisz, czyli że tracisz czas, tracisz fajne relacje z kobietami, tracisz seks, tracisz fajną relację z kobietą, tak? Twoi inni znajomi mają rodziny, może kobiety, a ty nadal jesteś sam i masz już tego serdecznie dość, umów się ze mną na darmową rozmowę. Nic Cię to nie kosztuje, a możesz naprawdę fajnie tutaj zyskać, nie? Oraz zapraszam do odebrania prezentu, skrypt plus nagranie moich rozmów z kobietami, dzięki którym umawiam cztery randki tygodniowo z dziewczynami dziesięć na dziesięć oraz na mojego Instagrama. No i co? To by było na tyle. Pamiętaj, że Mimo wszystko jesteś w stanie polepszyć swoje relacje z kobietami sam. Tylko pamiętaj, że zajmie tobie to dużo więcej czasu, nie? No i tyle. Z takiej rozmowy możesz skorzystać ze mną, ponieważ ona pozwoli przyspieszyć Twoje rezultaty w relacjach z kobietami. No dobrze, jeśli Ci się materiał podobał, łapeczka w górę, subskrypcja i przede wszystkim zapraszam do sprawdzenia innych materiałów na moim YouTubie, bo o tym był głównie ten film, żeby sprawdzić inne materiały. Dzięki bardzo, cześć.